Słyszę?
Jedziesz do tego, do szkoły jazdy?
To nie jest takie proste.
Nie, nie, nie,
Zamroczyło mnie po tych walkach.
Nie,
Ej, skąd ją znasz? Dziewczyna z taką gracją i taką brawurą. Zobacz, jak ona była ubrana, cała na różowo. Widać, że ma szmal, torebka od Juicy Maliego. Ze skóry kurwa pelikana.
Dziewczyna, zostaw ją.
To wszystko podróby.
Twoja dziewczyna?
Tak, to jest moja dziewczyna nowa.
Przepraszam, bo jakbym nie leżał, to bym się położył.
To nie bawi.
Się nie zaprędzaj, Klekot.
To się kurwa bawi, To jest moja dziewczyna.
Pierdolisz ile? Z trzysta?
No teraz obecnie...
Tylko jest trochę nieśmiała i...
Słuchaj, masz tu pięć dolarów, masz tu pięć dolarów, chłopaku.
Kurwa, ty mnie masz kurwa jakiegoś menela?
Ej, pchaj wózek dalej tam, nie przeszkadzaj, gadam z, z prawnikiem swoim.
Widzisz, kur... Widzisz kurwa mój zegarek? Widzisz, ile to kosztowało kurwa?
Jaki chłopak?
Tak, to zobacz, tam chyba jest czas, żeby wypierdalać do roboty na złom, kurwa, gościu.
Kurwa mordę, kurwa, słyszałem jak gadasz o tym złomowisku do chuja.
Nie takim słowem, nie przy moim prawniku, nie przy moim prawniku, gadzino.
Dobra, dobra, spokojnie, nie wiedziałem, że to prawnik, kurwa. Luzuj majty, kurwa. Ty, dobra,
Mój kolega się chyba będzie bił swoim.
Klekot, bo kurwa, jak zwykle.